Czy warto otworzyć i prowadzić firmę w Estonii? Moi drodzy, w dzisiejszym odcinku chcę Was zaprosić do Estonii, dokładnie do Tallina. Znajduję się w tym momencie przed parlamentem estońskim. Miejsce, w którym uchwalane są prorynkowe ustawy. Miejsce, które na mapie Europy bardzo mocno odbiło swój odcisk, zachęcając zagranicznych inwestorów właśnie do lokowania kapitału w tym miejscu. To ten parlament w dwa tysiące czwartym roku wprowadził ten kraj do Unii Europejskiej, ale nie poddał się takiemu dużemu dyktatowi. To jest kraj, który sam rozdaje na terenie, na mapie Europy karty, wprowadzając wolnorynkowe, bardzo atrakcyjne przepisy, które przyciągają jak magnes zagranicznych inwestorów. Zaczynamy.
A ty gdzie kupujesz swoje kryptowaluty?
To właśnie Estonia, a dokładnie Tallinn, przyciąga nie tylko inwestorów z północy i ze wschodu, ale również z zachodu i z centralnej części Europy. To tutaj właśnie bardzo dużo firm, między innymi z pochodzeniem polskim, ma swoje działalności i między innymi właśnie Tokeneo również ma swoją działalność. To tutaj mamy zarejestrowaną giełdę kryptowalutową Tokeneo. Tutaj również jest nasz serwis Tokeneo News, nasz kantor internetowy Tokeneo Cash, Tokenizer kropka i o, aplikacja do tokenizacji. To również tutaj w tym miejscu jest kolejny z naszych produktów, mianowicie procesor płatności Tokeneo Pay dla branży e-commerce, czyli procesor, który przyjmuje kryptowaluty i wymienia je na fiaty. Dlaczego akurat Estonia? Otóż Estonia, tak już wcześniej powiedziałem, jest bardzo atrakcyjnym krajem pod względem podatkowym. To tutaj rząd Estonii wprowadził bardzo przyjazne regulacje, szczególnie dla rynku kryptowalutowego. Ale jeżeli nie masz działalności związanej z kryptowalutami, to też jest to bardzo atrakcyjny kraj pod względem podatkowym. Mianowicie rejestrując tutaj spółkę w Estonii, nie zapłacisz podatku dochodowego od korporacji, czyli od twojej firmy. Co to oznacza? C I T, czyli podatek od firm, wynosi tutaj zero. Jeżeli twoja firma zarabia, twoja firma przynosi zyski, a ty te pieniądze reinwestujesz, obracasz tymi pieniędzmi, nie wypłacasz tych pieniędzy, nie transferujesz tego zysku na zewnątrz, to nie płacisz podatku. Estończycy wyszli tutaj z założenia, że jeżeli firma zarabia i rozwija się, reinwestuje swoje pieniądze, to również gospodarka się rozwija. Jest to jak najbardziej słuszne, bardzo logiczne myślenie. Kiedy występuje podatek? Otóż zapłacisz tylko i wyłącznie wtedy podatek. Jest to podatek w wysokości dwudziestu procent w momencie, kiedy wypłacasz dywidendę. Czyli jeżeli następuje z firmy transfer tego kapitału na zewnątrz, to wówczas firma, firma, uwaga, płaci dwudziestoprocentowy podatek. Natomiast ty jako osoba fizyczna, udziałowiec w firmie, jeżeli otrzymujesz tą dywidendę, już nie jesteś zobowiązany zapłacić tego podatku, bo podatek od dywidendy dla osób fizycznych nie istnieje, czyli Estonia wyeliminowała podwójne opodatkowanie. W Polsce jest niestety inaczej. Firma płaci zysk, C I T. I jeżeli ty wyciągasz ze spółki, powiedzmy spółki z o o, jesteś udziałowcem, wyciągasz zysk poprzez wypłatę dywidendy, no to wówczas musisz osobno zapłacić drugi podatek. Dodatkowo ten kraj jest bardzo dobrze zinformatyzowany. Co to oznacza, że dziewięćdziesiąt dziewięć procent usług publicznych jest tutaj dostępnych właśnie online. sześćdziesiąt siedem procent obywateli korzysta z elektronicznego podpisu. Tutaj bardzo są ułatwione transfery dokumentów. Praktycznie wszystko jesteś w stanie załatwić online. To bardzo ułatwia życie przedsiębiorcom. Co więcej, sam, samo rozliczenie podatku zajmuje tutaj, jeśli chodzi o czas, osiem razy mniej niż rozliczenie takiego samego podatku w Polsce. Tutaj wszystkie procedury i rejestracyjne firmy, prowadzenia firmy księgowe są bardzo uproszczone. Stąd też Estonia stała się krajem, który najszybciej, najbardziej dynamicznie rozwija się w Europie. Również według wielu rankingów podatkowych jest to kraj, mówię o światowych rankingach, kraj, który nie wychodzi z czołówki, a jest numerem jeden od trzech lat właśnie w Europie. To tutaj masa inwestorów, również z tych z Polski, ale mówię tutaj o Europie Północnej, również o Europie Wschodniej, przenosi swoje działalności i zakłada tutaj firmy. Pytanie jest tylko, czy każdy rodzaj działalności może zostać przeniesiony. De facto tak, ale czy każdy rodzaj działalności będzie mógł skorzystać w pełni z tego systemu podatkowego? Otóż właśnie nie, bo i tak docelowo liczy się twoja rezydencja i tam powinieneś odprowadzać podatki, gdzie jest twoja rezydencja. Także małe biznesy, szczególnie małe biznesy, nie powinny tutaj rejestrować swojej działalności, ale firmy powiedzmy średnie i duże, jak najbardziej ten kraj jest tutaj bardzo dla nich atrakcyjny pod względem właśnie głównie podatkowym. Natomiast jeżeli chodzi o rezydencję Twoją podatkową, tutaj załączę również link do materiału, który nagrał kiedyś Sławek Mentzen i w zupełności wyczerpał temat. On znowu nie zachęcał małych przedsiębiorców do otwierania tutaj właśnie w Estonii swoich działalności. Ale właśnie głównym powodem była Twoja rezydencja podatkowa jako osoby prowadzącej działalność. Dużo jest takich przypadków, że ludzie otwierają swoje firmy na przykład w Anglii, na przykład w Czechach, na przykład chociażby też w Estonii. Są to jakieś małe firmy, ale nie wiedzą, że tak czy tak Urząd Polski Skarbowy, jeżeli twój ośrodek życiowy jest zgromadzony, czy jest właśnie w Polsce, to będziesz nie jako spółka, ale jako osoba prywatna podlegał opodatkowaniu właśnie w Polsce. No i wtedy możesz wyhaczyć ten drugi, drugi raz podatek. Natomiast jeżeli chodzi o podatki od firmy, to jeżeli chcesz tak bardzo rozwijać swoją firmę i budować swój majątek, to Estonia i reinwestować przede wszystkim pieniądze, to Estonia jest świetnym krajem do tego, żeby budować tutaj właśnie swój biznes. Należy, moi drodzy, też zwrócić tutaj szczególną uwagę na podatek V A T. Są tu trzy stawki. Jest podatek V A T osiemnaście procent, pięć procent i zero procent, jeżeli mówimy tutaj o eksporcie towarów czy usług właśnie z Estonii. I te rozwiązania takie prorynkowe, proprzedsiębiorcze spowodowały, że Estonia według rankingu, według wskaźnika bogactwa społeczeństwa, według wskaźnika rozwoju jest w tym momencie krajem nie rozwijającym się, ale krajem rozwiniętym. Należy tutaj jeszcze dodać, że Estonia przystąpiła do strefy euro, stąd też wymiana pomiędzy krajami, której, czy wymiana usług i towarów właśnie w tej walucie stanowią duże ułatwienie dla tych, którzy działają właśnie na terenie Unii Europejskiej. Można by tutaj jeszcze wiele mówić o tym systemie prorynkowym, o tej, powiedzmy, wolności gospodarczej, którą rząd estoński funduje przedsiębiorcom. Nie ma tutaj również limitów, jeśli chodzi o inwestycje zagraniczne. Możesz otworzyć tutaj firmę i możesz również tą firmę być większościowym udziałowcem. Na przykład w krajach azjatyckich jest tak, że Azjaci chronią swoje rynki przed cudzoziemcami i na przykład jeżeli chciałbyś z Tajem otworzyć biznes, bądź też z Filipińczykiem, to obywatel Filipin bądź też Tajlandii musi mieć większościowe udziały właśnie w danej spółce. W Estonii to zupełnie nie funkcjonuje. Estończycy przyjęli tutaj taką zasadę, że jeżeli chcesz u nas inwestować, chcesz u nas prowadzić biznes, inwestuj, możesz być całościowym <laughs> udziałowcem, w sensie większościowym, możesz mieć sto procent akcji, możesz czy stuprocentowym udziałowcem, bądź też tylko i wyłącznie częściowym, to zależy tylko i wyłącznie u Ciebie, ale jeżeli inwestujesz tutaj pieniądze, jeżeli tutaj rozwijasz swoje, swoją działalność, jeżeli tutaj chcesz płacić podatki, czy jeżeli rozwiniesz swoją działalność do takiej skali, że w końcu tak czy tak wypłacisz jakąś dywidendę, to wiadomo, że firma, która się bogaci na tym terenie, tak czy tak będzie tutaj odprowadzać jakiekolwiek podatki. Przez to Ten kraj głównie siedemdziesiąt pięć procent P K B w tym momencie notuje dochody właśnie z usług i dużą część tego udziału właśnie mają też między innymi operatorzy, którzy pomagają spółkom działać tutaj, czyli notariusze, księgowi, radcy podatkowi i wszystko, co jest związane dookoła biznesu, właśnie z takiej obsługi administracyjno-prawnej. Warto pomyśleć o możliwościach prowadzenia działalności w tym miejscu. Można wszystko, prawie wszystko załatwić przez internet. Posługują się tutaj bardzo sprawnie językiem angielskim, więc wszystkie umowy z notariuszem, wszystkie deklaracje, które potrzebne Ci są do prowadzenia firmy, są również tłumaczone na język angielski. Oczywiście muszą być finalnie podpisane w języku estońskim. Na przykład sprzedajesz udziały, dzielisz udziały, przekazujesz komuś udziały, zmieniasz umowę spółki, to musi być w języku, w języku estońskim podpisane, ale przygotowujesz dokumenty w języku angielskim, język, który nie stanowi już dla większości, większości problemu, albo wykonujesz te czynności w języku polskim, tłumaczysz u, u, tłumaczy się takie dokumenty u tłumacza przysięgłego, następnie przez, tłumaczy się to tutaj już lokalnie z angielskiego na estoński. Jest prosto, jest łatwo, są niskie podatki. Jeżeli Twoja firma ma urosnąć do e, dużej e, korporacji e, i masz takie ambicje, to tutaj właśnie ta jurysdykcja estońska jest miejscem właśnie dla Ciebie. Wszelkie linki potrzebne do rozwinięcia tego tematu zostawię również w opisie tego filmu. I przypomnę jeszcze raz, między innymi tutaj cała gama produktów Tokeneo się rozwija, więc sprawdź również linki w opisie produktów, które mamy tutaj zarejestrowane i wszystkie informacje znajdą się w opisie. Więc jeżeli materiał był dla Was wyczerpujący, dajcie łapę w górę. Zapraszam do subskrypcji, zapraszam również do korzystania z serwisu tokeneo kropka com i po więcej informacji oczywiście zapraszam na swój kanał. Trzymajcie się i pozdrawiam Was z Tallina.
A ty gdzie kupujesz swoje kryptowaluty?
Just the other day, saw you looking my way. I start to contemplate moments that went to waste. I, why you do that? You drive me like who that? And put me through that. But baby, it's useless. I'm living my life. Don't need you in mine. Me feeling just fine. One of a kind. Who better than I? I, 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 oh. Shawty, don't play that game. Shawty, don't play that game. I won't keep you safe. Time that I relocate, I don't play that game. Shawty, don't play that game. I know my place. Shawty, I know my. Got a lot to do, I got a lot to do, I got a lot to do. Got a lot of. At the crack of dawn, in the dark of night, what I got to do? Got to do. I'ma make it loud, how I made you scream like a cockatoo. Turn the pussy wet, by the shoulder rest with the cockatoo. What you expect, how I forget these thoughts of you. Don't need no reps, I'm in the jet, gon' fly the coop, fly the coop. Shawty, don't play that game. Shawty, don't play that game. I won't keep you safe. Time that I relocate. Oh, don't play that game. Shawty, don't play that game. I won't keep you safe. Time that I relocate. I don't play that game. Shawty, don't play that game. I know my place. Shawty, I know my place. Don't play that. Shawty, don't play that game.
A ty gdzie kupujesz swoje kryptowaluty?